Zakończyliśmy dziewiątą edycję Halowych Mistrzostw Gminy Długołęka. W tym roku wzięło udział dwanaście drużyn w dwóch kategoriach. osiem drużyn w kategorii dwa tysiące jedenaście i młodsze, cztery maluchy dwa tysiące czternaście i młodsze. Przyjechały do nas drużyny z całej Polski, bo jest i Śląsk reprezentowany przez Miasteczko Śląskie, jest łódzkie reprezentowane przez Hokej Stady Brzeziny, drużyny poznańskie, A Z S Politechnika, Swarek Swarzędz i Lipno Stęszew i oczywiście U K S Orient Łozina. Fajne zawody, znakomita atmosfera, fantastyczni kibice, którzy przyjechali z całej Polski ze swoimi drużynami. To było kapitalne, kibicowali rodzice swoim dzieciakom, także to było super. Dziękujemy naszym przede wszystkim dziewczynom za fajną organizację, za to, że się spięły, że pograły. Dziękujemy naszym rodzicom, że kibicowały, także fantastyczna impreza. Dziewczyny mogły pograć, porywalizować z rówieśniczkami z całej Polski i cieszę się, że mogliśmy zorganizować. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mieli kolejną okrągłą rocznicę, dziesiątą. Zobaczymy, to wszystko przed nami, także to będziemy chcieli na pewno zrobić tą imprezę szczególnie, zaprosić może ciekawe osoby, które po prostu wręczą medale, które nam po prostu uatrakcyjnią jeszcze imprezę, ale to wszystko jest przed nami, także zobaczymy, jak do tego turnieju się przygotujemy i na pewno będziemy chcieli zrobić go w bardzo dobrym stylu. Bez pomocy wójta gminy Długołęka, bez zaangażowania w ogóle władz gminy, to turniej miało prawo, by się po prostu odbyć. Także dziękujemy panu wójtowi, dziękujemy Radzie Gminy Długołęka za wsparcie, za to, że, że nas cały czas popierają i że możemy razem po prostu organizować takie imprezy, no bo nie, to jest nie tylko powiedzmy wola klubu i zaangażowanych zawodników, ale bez pieniędzy, bez wsparcia to wiadomo, że taka impreza nie mogłaby się odbyć.